Wczoraj w polskich social mediach przewinęła się ogromna fala banów. Dokładniej mowa o kontach instagramowych, które to zniknęły i do tej pory nie zostały przywrócone.
Wiecie, co jest zabawne? Że konta instagramowe, które zostały zbanowane, to są konta dziewczyn, które mają niebieskie strony. Więc kolejno zniknęła tak Fagata, Magdalena Loskot, Sandra Bedger i Denis Załęcki.
Wczoraj informowaliśmy Was o tym, iż swój Instagram straciła Magdalena Łos.
<laughs> Ciekawe, gdzie te szoniska będą reklamowały swoje fansy sransy. Obacimy.
W przypadku mogliśmy tylko przypuszczać, że mogło chodzić o publikację roznegliżowanych zdjęć, jak i promocję niebieskiej platformy.
Łowcy historii, siemaneczko. Dawno cię nie było. Kurde, no to jak w ogóle teraz internet będzie prosperował? Jak internet sobie poradzi bez dziewczyn, które nie reklamują swoich stron dla fanów? To jest koniec jakiejś epoki na pewno.
Do tego niechlubnego grona dołączył również Denis Załęcki oraz Fagata. Ta druga również jest znana z bardzo odważnych treści, jak i promocji niebieskiej platformy. Na ten moment na jej profil nie da się wejść, a my otrzymujemy komunikat o usuniętej stronie,
Klucha bucha, modernizacja wnętrza.
co wyświetlało się kilkukrotnie w przypadku usuwania profili
Koniec internetu, tak jest. Koniec świata. Albo właśnie koniec internetów, albo koniec świata. O co chodzi z tym labubu? Dlaczego to ludzie chcą?
znanych osób już wcześniej. Jest to niewątpliwie duży triumf dla osób, które krytykowały
Rajtuza, cześć, cześć. Hurdał poleciał jakieś konta? Tak, no Magda Loskot, Fagata. Ta. Potrafię klaskać jedną ręką. Sandra Badgirl, Denis Załęcki i wydaje mi się, że też Nikola chyba, ta od Camera Boya. W sensie była Magicala.
jej działalność. Influencerka od tego
Ona była z Magicalem? Jasna dupa.
czasu opublikowała kilka treści na TikToku, ale nie ma tam informacji na temat zbanowanego profilu.
A z zagranicy też? Chyba nie. Ja do tej pory nie wierzę, że Magical miał dziewczynę. Nie tylko miał dziewczynę, ale również obecnie ma dziewczynę. I ta dziewczyna również ma stronę dla fanów.
Patrząc na te wręcz hurtowe bany, może oznaczać to zmianę polityki Instagrama. Być może teraz zabronione będzie promowanie niebieskiej platformy oraz wstawianie bardzo odważnych zdjęć. Dla osób, które tworzą
Tak, na pewno, bo świat zmierza ku lepszemu, moi drodzy.
wartościowy content, jest to niewątpliwie pozytywna informacja. Natomiast dla tak zwanych influencerek od wiatraków spory cios w kanał pozyskiwania nowych fanów. Sporo fanów
A dlaczego chcieli gęś, ośmiornicę, spinery i tak dalej? Nie rozumiem komentarza w ogóle.
z pewnością
Świat zmierza ku zagładzie. Dokładnie. Dlatego właśnie te dziewczyny zostały zbanowane. Masakra. To będzie kolejne.
pozyskałaby Grażynka, gdyby regularnie publikowała treści na swoje social media. Influencerka postuje wiele zdjęć z wyjazdów i tak naprawdę do tego
Partnerka Buddy ujawnia swoje plany. Dobra, miał nie być o Buddzie, ale to jest jego dziewczyna. Posłuchajmy, może ma coś ciekawego do powiedzenia. Może się zaskoczymy, moi drodzy.
ogranicza swoją twórczość.
To Instagram powinien się Dąbrowską dalej zbanować? Tak, dokładnie.
Ciężko powiedzieć, czy wynika to z braku pomysłu do robienia kontentu, czy po prostu z braku chęci. Ale sama zainteresowana zauważyła
Do Labubu? Aha, dobra, okej.
ten problem i podzieliła się swoimi przemyśleniami na profilu na Instagramie.
Dobry.
Na pewno będzie bardzo ciekawe i na pewno zmieni to nasze podejście w ogóle do wszechświata, tak mi się wydaje.
Tak dawno tutaj nie mówiłam, że jest mi bardzo dziwnie <clears throat> mówić.
Mi też. Siema, Dark Testicles.
No ale w ogóle tak sobie myślę, że jeżeli byłaby przyznawana jakaś nagroda dla najmniej aktywnego instagramera, wygrałabym to. Dostałam ten puchar,
Ty, autentycznie, to przecież ja cię pół minuty słucham i ziewam. Przepraszam bardzo.
medal, cokolwiek by dawali, byłoby to moje, bo jestem w tym bezkonkurencyjna.
Mhm.
Natomiast co, no...
Tak, zobacz mojego Instagrama.
Chciałabym dodawać tu więcej, tylko jakoś tak, nie wiem, dobrze się żyje bez tego internetu, co mam wam powiedzieć.
Czyli ona po prostu będzie mówiła i nie powie nic.
No ale chciałabym, tak jak mówię, chciałabym dodawać więcej, tylko ostatnio też miałam jakiś taki gorszy okres do tego wszystkiego. Mam takie poczucie, że nie chcę dodawać jakichś gównianych treści nudnych i że nie będzie was interesować to, co ja wrzucam i jeżeli to nie ma jakiegoś głębszego przesłania, to po co mam to tu wrzucać. No z drugiej strony na tym trochę też polega Instagram, więc wiecie, ja żyję moim życiem, więc
O, na tym polega Instagram?
uważam, że zwłaszcza w ostatnim czasie nie jest najciekawsze.
Grażynka podkreśla, że jej życie w ostatnim czasie nie jest najciekawsze, co może odnosić się do następstw związanych z postępowaniem, jakie toczy się przeciwko niej oraz Buddzie. Otrzymaliśmy również informację, że aktualnie ma ona więcej wolnego
Czyli dowiedzieliśmy się dosłownie nic. Że ona nic nie wstawia i mogłoby dostać nagrodę za to, że nic nie wstawia. I że w sumie dobrze jej się żyje bez internetu, ale na tego Instagrama powinna coś wstawiać, ponieważ na tym polega Instagram, ale jej się nie chce, ale jednak zacznie.
czasu i może pozwolić sobie na różnego rodzaju wyjazdy w damskim gronie, co nie było możliwe w czasie,
Pozycja social media, żeby mieć współpracę reklamowe.
gdy Budda działał na pełnych obrotach, bo każdy wyjazd był tak naprawdę wyjazdem nagraniowym.
Masło maślane, orzechy orzechowe.
Jadę dzisiaj z
Z kurwami. Dziękuję za 9 pasażerów w pociągu, moi drodzy.
dziewczynami na babski wyjazd i strasznie się cieszę, bo to będzie taki pierwszy mój babski wyjazd.
Od kiedy wyszłam z aresztu.
Bo zazwyczaj dziewczyny jak jechały, no to ja nie miałam jak, bo pokrywało się to z jakimiś naszymi wyjazdami z Kamilem, nagrywkami w ogóle, także strasznie się cieszę, że teraz jest na to czas, przestrzeń w ogóle. Zwłaszcza, że jadą same baby i będziemy sobie w tej naszej babskiej energii nad basenem leżeć, się opalać i w ogóle. Bardzo się cieszę, bo no zazwyczaj jeździłam na super wyjazdy, bo nie mogę powiedzieć, były to super wyjazdy, natomiast byłam mocno w męskiej
4, 6. Wyjazd do aresztu na przykład mieli? No fajne, to też mieli. No tak, no różne wyjazdy. Powiedział różne.
i same chłopy, także wiecie.
O. No, parówkowa impreza.
Można było odczuć tutaj pewnego rodzaju zmęczenie ze strony Grażynki związane z licznymi wyjazdami tylko i wyłącznie w męskim gronie, bo tak wyglądały materiały Buddy z zagranicy.
Siwa, dobra. Daleko.
Dzięki temu, że Kamil skończył swoją działalność, pomijając fakt spraw z loteriami, jego partnerka Ola, bo
Ale go nie lubię, nie? Boże jedyny.
tak ma na imię, ma aktualnie o wiele więcej czasu na swoje własne potrzeby.
Bucha, bucha, tak jest.
Zobaczymy, czy będzie wiązało się to z większą ilością kontentu na profilu Grażynki.
Witamy, hej, hej.
Jeżeli tak, to ten pewnie będzie bardziej skierowany do damskiej części
Zdrowy. Same chłopy, czyli bang bang? No nie wiem.
widowni, aniżeli tej męskiej. Sporo damskiej części widowni zaangażowało się również w konflikt pomiędzy Gimperem a Lil Masti. Tak jak informowaliśmy Was w poprzednich odcinkach, Lil Masti pochwaliła się wygraną w sądzie z Gimperem, a na jej kanale
O! Zajebiste, pochwaliła się wygraną, a jak się za niedługo dowiemy, to jednak nie do końca, moi drodzy.
mogliśmy odsłuchać blisko godzinny podcast przedstawiający całą sytuację z ich strony.
Wiemy, przez co musieliśmy
Tak, tak. I wszyscy wierzymy wam na słowo.
przejść, jakie cierpienie znieśliśmy i ile musieliśmy udźwignąć na naszych barkach.
Jakim cudem wygrała? No, dzisiaj będziemy o tym rozmawiać, ponieważ obejrzymy sobie wspólnie film Gimpera, który jest bardzo mocny i bardzo fajny. Sara Hu, siemaneczko.
Przez to, że osoby wpływowe, które nieodpowiedzialnie podchodzą do tego, co robią, w nieodpowiedzialny sposób przekazują innym ludziom swój światopogląd, informacje nieprawdziwe na
Film Gimpera złoto? Tak jest. Nieprawdziwe, tylko że to są... Jeśli chodzi o Lil Masti, to materiały, które były przygotowane na jej temat, były oparte na informacjach nieprawdziwych, które mają potwierdzenie, ponieważ to wszystko było brane z jej Instagrama.
czyjś temat.
Tak, które nie dojrzały do tego, żeby w sposób dojrzały i
Tak, no wy bardzo jesteście dojrzali. W twojej fundacji szczególnie.
odpowiedzialny te informacje przekazywać, tylko tak naprawdę realizują swoje potrzeby egotyczne lub sensacyjne.
<laughs> Egotyczne, mówią to ludzie, którzy w pewnym momencie oparli swój content, swoją twórczość internetową na dziecku. Spoko, spoko, jak najbardziej kumam. No, Tygrysek to bardzo dojrzały, bardzo, bardzo. To jest wzór dojrzałości. Natomiast w tym wszystkim gdzieś tam mignął mi komentarz zajebisty, że o wiele więcej i o wiele dłużej nie wiedzieliśmy, nie znaliśmy tożsamości Tygryska, aniżeli dziecka Anieli, nie? Szybciej dziecko zobaczyliśmy niż samego Tygryska. A czemu już nie trawisz Buddy? Trochę nie było mnie w internecie, ale nie kumam. To znaczy ja zawsze go nie trawiłem. Oni mówią o sobie dosłownie? Tak.
Internet nie do końca zgadzał się z wyrokiem sądu, ponieważ według
Nie, że nie do końca, tylko nikt się nie zgadzał.
wielu Gimper nie zrobił nic złego i nie oskarżył nikogo o krzywdzenie dzieci.
Tygrysek pod ochroną był? Rzecznik Praw Dziecka zainteresował się nagle sharentingiem? Tak, słyszałem.
Ten stan rzeczy można najlepiej określić stwierdzeniem przegrany w sądzie, wygrany w internecie. Cała społeczność internetowa oczekuje na szerszy komentarz Gimpera w tej sprawie.
WRW, cześć, cześć.
Ten o dziwo pojawił się u Konopskiego w jego ostatnim materiale, gdzie wychodzi na to, że narracja Lil Masti została mocno podważona, a całość nie
Nikt normalny się nie zgadza z wyrokiem sądu. No.
wygląda zero-jedynkowo tak, jak można to było uznać na początku.
<laughs>
Co ciekawe, wygląda na to, iż Gimper nawet nie wiedział, iż tyle postępowań ma toczyć się przeciwko niemu.
Masti w swoim oświadczeniu napisała, że jest jakiś jeden wyrok, który jest prawomocny i drugi, który nie jest prawomocny. Ten, który jest prawomocny, to jest jakaś sprawa, w ogóle nie bardzo wiem o co, bo ona do mnie nie dotarła. Ja na to nie odpowiedziałem, w sensie nie wiem, czy poczta przymuliła, czy co. Nie dotarło do mnie info o tym. Dowiedziałem się
Ale ja nie rozumiem za bardzo tego. To znaczy, odbyła się jakaś rozprawa. On miał dostać pismo, ale tego pisma nie dostał, nie odebrał i bez niego ta cała rozprawa się potoczyła? No to jak?
o tym, że
W sensie tak można w ogóle?
coś gdzieś puścili jeszcze jakąś trzecią sprawę i że dostałem za nią 1000 zł grzywny, jak już sędzia podjął tam wyrok. Więc to było jakieś bez mojej odpowiedzi, bez rozpraw, bez możliwości wypowiedzenia się, bo po prostu z jakiegoś powodu nie doszła do mnie informacja.
Dziwne.
W wyroku nieprawomocnym sąd orzekł, iż Gimper ma zapłacić 50 tysięcy złotych kary, z czego 30 tysięcy złotych idzie dla państwa, a 20 tysięcy złotych na jakiś cel charytatywny. Ale
W ogóle to jest znaczy, jak jest 50 tysięcy do zapłaty i 30 z tego tysięcy idzie na 30 tysięcy z tego idzie na skarb państwa, to na co to idzie dokładnie?
od tego wyroku youtuber może
Na wynagrodzenie, nie wiem, sędziego na przykład też? Czy jak to się wtedy rozkłada?
jeszcze się odwołać.
Karę, którą otrzymałem, no ja jej na razie nie płacę, bo wyrok nie jest prawomocny i ja się odwołuję oczywiście od niego, no bo to jest cyrk, co się wydarzyło.
Interesującym faktem jest to, że z odcinka Konopskiego dowiadujemy się, iż w filmie Gimpera nie zostało
W ogóle ciekawe jest to, że ja na swoim filmie komentującym całą sytuację powiedziałem, że jedyna rzecz, tam gdzieś tam w połowie filmu, że jedyna rzecz, do której można byłoby się przyczepić, że nie w tak w 100%, ale jeśli już miałbym się o coś przyczepić, cokolwiek w tym filmie, to jest tylko miniaturka. I się okazało, że wszystko w tym filmie jest spoko, tylko że miniaturka jest przesadzona i tą miniaturką przegrał, nie? I przez tą miniaturkę musi tyle zapłacić. Nie zdążyłem, Ilonek.
nic przekłamane. Gimper miał rzetelnie zrealizować materiał, lecz największym problemem miała być miniaturka, na której to widniała Lil Masti z pieniędzmi w brzuchu i to właśnie za to miał paść wyrok na Tomasza Działowego.
Cześć, Waldemar.
Co ciekawe, sąd sam stwierdził, że to, co robi Lil Masti, faktycznie może wyrządzić szkodę jej dziecku, a zeznania Lil Masti i jej tygryska miały być
Działdowego. Ile koniec końców płaci? 50 tysięcy. 30 na Skarb Państwa, 20 na fundację przeciwko hejtowi.
wielokrotnie podważane.
Do łatania dziury w budżecie, o ile się nie mylę. Okej.
Natomiast warto nadmienić, że jeżeli chodzi o zeznania zarówno Lil Masti, jak i jej męża, to sąd w uzasadnieniu wyroku kilkukrotnie podkreślił, że były niewiarygodne i że przekręcali fakty.
Wygląda na to, że sprawa nie jest czarno-biała, tak jak to przedstawia Lil Masti w swoim podcaście. Pojawia się
Widać, że ludzie nie znają słowa metafora. No, to była mocna metafora. No, ale nadal to była metafora. To znaczy, ta miniaturka miała jak najbardziej odzwierciedlenie w rzeczywistości.
również wiele nieścisłości odnośnie posiedzeń odwoławczych, o których to Gimper nic nie wiedział. W kontekście postrzegania internetu youtuber Commentary jest na o wiele lepszej pozycji, a nowe fakty odnośnie tego, co wydarzyło się za kulisami, mogą jeszcze mocniej sprawić, że to Gimper z całej afery wróci z tarczą.
Słuchamy, posłuchamy.
Wydawać by się mogło, że sporo zaczyna się dziać w kontekście Twitcha, który aktualnie mocno odstaje pod względem konkurencyjności.
Albo na tarczy.
Jak się okazuje, platforma działa w tym kierunku. Zostało zorganizowane spotkanie z największymi twórcami z Twitcha. Pojawić się tam miała m.in. Kasix, Izak, Xayoo czy też Multi. Jednak na samym
Twitch jest dziwny. I wielokrotnie ludzie mi pisali, żebym może zacząłbym streamować na Twitchu zamiast na YouTubie, czy może tam bym przechodził, jeśli chodzi o granie na przykład. Natomiast zawsze mówiłem, że byłoby to kompletnie bez sensu, ponieważ tam bym musiał od nowa tworzyć społeczność, to jest pierwsza sprawa, a druga sprawa jest taka, że tam też się inaczej trzeba zachować, kompletnie inaczej niż na YouTubie. Ten regulamin też się ciągle zmienia, ciągle coś dodają. I do tego wszystkiego jeszcze dzieją się jakieś dziwne akcje, więc jak najbardziej cieszę się. Przepraszam, jedynie. Cieszę się jak najbardziej, że posłuchałem swojego instynktu i że nigdzie nie przyszedłem i że jak gdzieś streamować, tworzyć, to jednak tutaj.
spotkaniu nie było żadnych konkretów, a dla wielu twórców był to po prostu zmarnowany czas. Niektórzy próbowali poruszyć
A Waldemar, czemu ty już nie jesteś na Discordzie?
temat finansów i tego, że mniejsi twórcy bez skrzynek po prostu nie istnieją.
Ja mówię do babki tak. Że jest straszna chujnia z kasą i że większość streamerów w Polsce to żyje
Sio Crew, chyba nie. Tylko cześć, cześć. Jakbyś był na Twitchu, to nie oglądałbym. No ja też bym się nie oglądał.
dzięki tylko i wyłącznie, kurwa, lootboxom, nie? A ona się mnie pyta, ty wiesz, że to jest banable? No ja mówię, że znaleźć sposób to obejść. I że bez tych lootboxów to pewnie z 90%
Ja nie rozumiem, dlaczego oni nie pójdą na Kika. To znaczy, że ten Kik jest jeszcze nie aż tak pewny, no ale z drugiej strony w zagranicznym internecie ci najwięksi przeszli na Kika i tam sobie naprawdę go zajebiście mocno chwalą. Więc nie wiem.
streamerów pójdzie na Kika.
Czy Xayoo, czy Rybson. No nie wiem, ci najwięksi, nie? Z Twitcha, ci najbardziej kojarzeni z Twitchem.
A na przykład ona rozmawiała z człowieku z Sucharem na przykład o tym,
Na przykład, nie wiem, Nitro przecież też poszedł. Jako jeden z pierwszych takich większych w Polsce.
czy na przykład jego tak jakby nie, że brzydzi, ale jakby nie odrzuca to, że Kick to jest gambling money. A Japczan, kurwa, ja zapytałem o Japczana, to była jakaś gadka o tym, że
Chodzi o to, że tam mają zbudowaną widownię na Twitchu i nie wszystkim chce się zakładać nowych kont. No dobra, ale wiesz, ale na przykład no to był case z Nitrem, który został bany na YouTubie. Chwilę później, dosłownie tam 2 dni później, czy jakoś tak, zrobił streama na Kicku i tam już miał swoją społeczność. Poza tym jakby przeszedł tam Xayoo, no to zaraz by wszyscy poszliby tam założyć konto. I zaraz by, wiesz, zaraz by się odrodziło gdzieś tam na nowo Xayoo Industries i tam wystarczyło po prostu tam streamować. Skoro Twitch nie chce im płacić, skoro Twitch nie chce im pomagać, skoro nie chce w żaden sposób zachęcać ich do tego, żeby oni zostali na platformie, no to po jaką cholerę tam zostawać?
może być
Szczególnie, że no YouTube jest od tego, żeby i streamować, i robić filmy, a Kick to jest dosłownie konkurencja dla Twitcha.
ciężko, nie? Bo on dostał bana, kurwa, Japczan dostał bana za to, że powiedział, że zabije Polaka, coś takiego, kurwa.
Elegawin na przykład, dokładnie.
Widać tak, jakby Twitch wykazywał jakąś inicjatywę, że chce coś zmienić lub dodać na swojej platformie, ale nie przynosi to żadnych wymiernych efektów. Niestety na spotkaniu nie udało się ustalić niczego, co mogłoby w pozytywny sposób wpłynąć na warunki pracy streamerów na Twitchu. Warto podkreślić, że jeżeli sytuacja nadal będzie wyglądała tak, jak wygląda ona teraz, to tylko i wyłącznie kwestią czasu będzie to, jak kolejni streamerzy przeniosą się na konkurencyjnego Kika, który to o wiele więcej płaci i oferuje lepsze warunki współpracy niż dinozaur Twitch.
No.
W dzisiejszym filmie to już
Taki serio dinozaur, nie? Te spotkanie z ludźmi z Twitcha trochę wygląda tak, jakby w Twitchu pracowali ludzie, którzy kompletnie nie ogarniają internetu, nie? Tacy boomerzy, którzy, no nie wiem, co, nie wiem, jak można wam pomóc, no proszę tam więcej po prostu streamować i będzie okej.